Minął miesiąc, odkąd funkcjonowanie rozpoczął Powiatowy Punkt Szczepień Powszechnych w Pszczynie. Ile osób zaszczepiono w tym czasie? Jak rozwiązano problemy z brakiem dostaw szczepionek? Czy na hali POSIR szczepią się głównie mieszkańcy powiatu? Odpowiedzi na te pytania udzieliła nam starosta pszczyński pani Barbara Bandoła.
Pani starosto, Powiatowy Punkt Szczepień Powszechnych już miesiąc działa. Czy w czasie tego miesiąca musieliście się zmierzyć z jakimiś problemami organizacyjnymi, logistycznymi?
No oczywiście, że tak, bo samo powołanie punktu to, to było duże wyzwanie logistyczne. Mieliśmy zabezpieczone na ten rozruch do końca maja osiem tysięcy pięćset pięćdziesiąt szczepionek. Do wczoraj zaszczepiliśmy sześć tysięcy siedemset osób w naszym punkcie. No ale były też przygody, których chcielibyśmy nie przeżywać. To znaczy w zeszłym tygodniu, w piątek, bardzo późno dowiedzieliśmy się, że nie będzie jednak dostawy na ten weekend, a to było prawie dziewięćset szczepionek, czyli dziewięćset osób do powiadomienia, że niestety będzie trzeba przesunąć termin tych szczepionek. No i pracownicy punktu musieli tę pracę wykonać. Nie mogliśmy wcześniej podjąć żadnych działań, ponieważ informacja przyszła w ostatnim momencie przed godziną dostawy.
A czy um, zdarzało się, że um, osoby po prostu, które miały wyznaczony termin, nie przychodziły na to szczepienie?
Były takie przypadki, natomiast one nie są częste, na szczęście. No i też myśmy tutaj pewne procedury przewidzieli, tak? To znaczy przewidzieliśmy taką procedurę, że jeżeli są osoby, o których wiemy, są zapisane i zainteresowane szczepieniem, no to wtedy telefonicznie informuje punkt szczepień te osoby w danym dniu, że można przyjść i się zaszczepić. I takie przypadki wtedy są w ten sposób jakby załatwione. No dość powiedzieć, że myśmy nie zmarnowali tutaj w tym punkcie szczepień, jak do tej pory wiem, ani jednej szczepionki. To znaczy nie, przeterm- nie przeterminowała się żadna szczepionka.
A czy Państwo dysponujecie jakimiś danymi na temat tego, skąd pochodzą osoby szczepiące się tutaj? Czy to są głównie mieszkańcy powiatu pszczyńskiego?
Tak, to jest dana, która nas oczywiście bardzo interesuje. Proszę pamiętać, że my działamy tak jak każdy punkt szczepień powszechnych, czyli jesteśmy wpisani na sloty ogólnopolskie i przyjeżdżają, to jest to otwarty punkt dla pacjentów z całej Polski. Natomiast dane, które obserwujemy, mówią, że zdecydowana większość jednak pacjentów to są mieszkańcy powiatu pszczyńskiego.
No i tutaj w ostatnich w zasadzie godzinach pojawiła się taka informacja, która no, wydała się dosyć może kontrowersyjna, dlatego że nie było dostaw Pfizera, tak jak było to przewidziane, planowane.
No i ten Pfizer został zamieniony na szczepionkę Johnson and Johnson. Jak to wpłynęło w, w tym momencie, kiedy rozmawiamy, na przebieg tych szczepień?
To jest taka druga właśnie nieprzewidziana przez nas sytuacja. Poprzednia, mówiłam, to właśnie brak dostawy na weekend. Tymczasem dzisiaj dowiedzieliśmy się, że szczepionka, że na, dostawa na dzisiaj z Pfizera została zamieniona, bez uprzedzenia nas wcześniej oczywiście, na Johnsona. I to właśnie powoduje jakby kolejną y, trudność, ponieważ pracownicy znowu muszą dzwonić do osób, za, które mają terminy na ten weekend i pytać, czy decydują się właśnie na, na Johnsona, na taką zamianę. No i to rzeczywiście jest dość dużo perturbacji. Są osoby, które są zadowolone z takiej zamiany, ale są też takie, które wolą być szczepione Pfizerem. W związku z tym muszą być...
Mhm. Dużo osób zrezygnowało z tego szczepienia teraz?
Ja nie umiem powiedzieć dokładnie, jaka to jest proporcja, trzeba by tutaj zapytać y, dokładnie osoby, które te informacje przekazywały, no ale to znacząca ilość.
W związku właśnie z tą sytuacją, czyli brakiem dostawy Pfizera, wiele osób, które już zostały zaszczepione pierwszą dawką Pfizera, no obawiają się o to, że zabraknie dla nich tej drugiej dawki. Proszę może rozwiać te wątpliwości.
Pani redaktor, to bardzo dziękuję za to pytanie, bo też odpowiedzi na to pytanie udzielamy często telefonicznie i chciałam zapewnić Państwa, że nie ma takiej możliwości, żeby zamienić drugą dawkę na inną szczepionkę, absolutnie. To znaczy na pewno jest tak, że wszystkie osoby, które zostały zaszczepione Pfizerem pierwszy raz, to w terminie, który mają podany, będą szczepione Pfizerem po raz drugi. To jest oczywiste.
Mhm. I to odbędzie się w tym terminie, które mają już wyznaczone, tak?
Tak. Tak, my planujemy, że to się oczywiście odbędzie w tym terminie. Jeżeli zaszłaby taka sytuacja jak tydzień temu, prawda, że informuje nas Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych, że niestety z jakiegoś powodu nie dostarcza, no to my oczywiście dzwonimy do każdego z tych pacjentów i ustalamy konkretną datę. Ale o to bym się tutaj nie martwiła, bo na pewno to szczepienie drugie odbędzie się taką samą szczepionką.
Mhm. A jeszcze wspomniała Pani, Pani starosto, o to, że są pewne pytania, które się najczęściej pojawiają, kiedy um, osoby no, oczekujące na szczepienie właśnie dzwonią um, z różnymi wątpliwościami. Um, Mogłaby Pani przytoczyć jeszcze jakieś takie typowe pytania, które się pojawiają, czy no, nad czym się zastanawiają właśnie ci ludzie oczekujący na szczepienie, jakie mają wątpliwości?
Znaczy, no to przede wszystkim to właśnie, czy na pewno ta dawka będzie zapewniona, ta druga dawka, mimo że w momencie, kiedy się szczepimy, dostajemy informację o godzinie i dacie szczepienia tym samym preparatem. No ale skoro z, y, pojawiła się informacja, że dzisiaj y, w piątek dostawa jest zamieniona na Pfizera, to na, na Johnsona z Pfizera, no to właśnie takie pytania się pojawiały. Pojawiają się też takie pytania właśnie, czy można zamienić termin, bo ktoś chciałby przyspieszyć. To już takie, powiedziałabym, bardziej logistyczne, związane z... Pytają też Państwo, czy można zaszczepić się w innym punkcie. No to jest też taki trochę problem organizacyjny. My zapewniamy na pewno to szczepienie tutaj w naszym punkcie, no ale jeżeli ktoś chce przyspieszyć, to zdarza się, że, że próbuje to zrobić po prostu w innym punkcie, w innym terminie.